Cześć, dzisiaj bym chciała Wam pokazać moje rysunki z My Little Pony Friends is Magic. Więc zaczynajmy. Tutaj mam Rainbow Dash. Tak średnio mi wyszła. Napis mi się bardzo podoba, ale Rainbow Dash nie za bardzo. Tutaj mamy księżniczkę Lunę. Ogon mi tutaj za bardzo nie wyszedł. Włosy i ogon też pokolorowałam na zły kolor, bo nie mam innego. Tutaj mamy Applejack. I księżniczkę Celestię. Trochę skrzydła mi się nie udały. Teraz mamy Fluttershy. Teraz mamy Bon Bon. Taka nowa, dopiero pierwszy raz ją namalowałam. Tak samo Zekorę. Photo finish. I gdzie indziej mam jeszcze takiego kucyka, którego też pierwszy raz namalowałam. Ale Rarity nie wiem już który. Bardzo długo się na nią męczyłam, aż nie wiem ile. Księżniczka Cadence, drugi raz malowałam. Pinkie Pie. O, i Lyra. Pierwszy raz też ją namalowałam. Big Macintosh też pierwszy raz. W ogóle pierwszy raz chłopaka namalowałam. <laughs> Twilight Sparkle. O, a co my tu mamy? Ligę znaczkową. Średnio mi wyszła Sweetie Belle i Scootaloo. Apple Bloom może być. I mamy moją wymyśloną Pinky Dash. Też długo się nad nią męczyłam. Trochę kopia Pinkie, Rainbow i Rarity. Pinkie od skóry i od imienia, bo tu Pinkie. Rainbow Dash od imienia, bo Dash. I od znaczka tutaj. Taki znaczek podobny do... Tylko domalowane niebieskie skrzydła. A tak to by był znaczek Rainbow Dash.
I to wszystkie moje rysunki, które namalowałam, chyba. No, w sumie to jest pierwsza część, więc będzie jeszcze więcej rysunków. To pa!